Lato w pełni. Temperatura coraz częściej przekracza trzydzieści stopni i jazda na motocyklu w takich warunkach jest nie tylko nieprzyjemna, ale również niebezpieczna. Wizja jazdy na zdrapkę i zaliczenie szlifu albo paciaka powoduje gęsią skórkę na ciele. Rozwiązaniem tego problemu są jednowarstwowe kurtki meszowe miejskie i SECA Aero Pro, którą mam na sobie, jest właśnie taką kurtką. Jak sprawdziła się w największe upały? Zapraszam Was do materiału. Kurtki tego typu zostały zaprojektowane i stworzone dla motocyklistów, którzy podczas jazdy w największe upały chcą na swojej skórze poczuć przyjemny powiew wiatru. I wynika to z jednego prostego celu: jak najlepsza wentylacja. SECA Aero Pro to kolejna kurtka z tej serii i bardzo fajne jest to, że gdy na nią spojrzymy, to widzimy, że SECA zrobiła całkiem spory postęp zarówno pod względem wizualnym, ale również w kwestiach takich jak wygoda i bezpieczeństwo. SECA Aero Pro posiada rozległe panele meszowe wykonane z materiału Mesh Protecto. Znajduje się on przede wszystkim na przedniej części kurtki, na rękawach oraz w tylnej części kurtki. I ten materiał charakteryzuje się przede wszystkim tym, że ma bardzo gęsty splot, co powoduje, że sprawia on wrażenie bardzo trwałego. Ja w tej kurtce miałem okazję polatać na Suzuki G S X osiem R i faktycznie temperatura wtedy oscylowała w granicach trzydziestu stopni. Podczas jazdy czułem, że kurtka bardzo fajnie radzi sobie z przepuszczaniem powietrza, natomiast jedyne miejsce, w którym czułem, że jest mi trochę cieplej niż w całej reszcie, to była ta wewnętrzna część rękawów, z racji tego, że znajduje się tutaj rozciągliwy stretch, ale sama pozycja na Suzuki powoduje, że tego powietrza dostaje się tutaj trochę mniej. W cyrkulacji powietrza pomaga oddychająca podszewka Air Mesh oraz protektory łokci i barków, które znajdują się w kurtce. Są one poziomu pierwszego i część z Was może się zastanawiać, w jaki sposób protektory pomagają w oddychaniu w takiej kurtce. Mianowicie sama konstrukcja protektorów jest, można powiedzieć, wręcz otwarta, co powoduje, że powietrze ma swobodny przepływ wewnątrz kurtki. Same protektory są bardzo lekkie i bardzo wygodne. Możecie je kojarzyć z kurtek takich jak SECA Stream Evo albo SECA Discovery. Oprócz tego wewnątrz kurtki znajdziemy miejsce na protektor pleców oraz miejsce na protektor klatki piersiowej. Sama kurtka została wykonana z materiału Duratec sześćset D, przez co spełnia ona certyfikację podwójnego A pod względem tarcia. A to wszystko dopełniają slidery, które znajdziemy na ramionach, które dodają kurtce takiego trochę bardziej sportowego charakteru. Widać tutaj sportowy styl, kurtka jest krótka z przodu, a tył jest odpowiednio przedłużony.
żeby w sytuacji, gdy będziecie siedzieli na motocyklu z trochę bardziej pochyloną pozycją, plecy wciąż zostały zakryte, a ponadto kurtka posiada zamek do spięcia ze spodniami. Bardzo podoba mi się metka, która znajduje się w dolnej części kurtki, czy chociażby to, że wszystkie emblematy, wszystkie napisy są zrobione bardzo minimalistycznie i ze smakiem, chociażby ten, który znajduje się na rękawie czy na klatce piersiowej, ale jednocześnie pełnią funkcję elementów odblaskowych, więc wpływają na poprawę bezpieczeństwa pasywnego. SECA Aero Pro jest dobrze dopasowaną kurtką, ale jeśli będziemy musieli ją dopasować trochę bardziej pod swoją budowę ciała, to nie ma z tym problemu, bo posiada ona dość mocno rozbudowaną regulację. Występuje ona w miejscach takich jak biceps w postaci napy, w przedramieniu, w nadgarstku, ale jednocześnie w dolnej części kurtki w postaci rzepów. Jak przystało na kurtkę miejską, znajdziemy tutaj dwie kieszenie zewnętrzne. Są one zamykane na zamek i są standardowej wielkości. Zmieścimy tutaj rzeczy takie jak telefon czy klucze, ale bez szaleństw. Trochę ciekawiej robi się wewnątrz, bo łącznie występują cztery kieszenie, do których zmieścimy już zdecydowanie więcej. Ale jeszcze ciekawszym elementem jest system S-Connect, który występuje wewnątrz kurtki, pozwalający na wpięcie dodatkowych warstw i sprawienie, że Aero Pro będzie trochę bardziej uniwersalną kurtką. Kurtka została wykończona w bardzo przyjemny sposób. To jest element, na który ja często zwracam uwagę, bo przeszkadza mi to, gdy podczas jazdy motocyklem rękawek czy też kołnierzyk powoduje jakieś podrażnienia na mojej skórze. W przypadku Aero Pro rękawek i kołnierzyk został wykończony przyjemnym neoprenem i w żaden sposób nam nie przeszkadza i nie podrażni naszej skóry nawet w te najcieplejsze dni. Dodatkowym plusem są elementy rozciągliwe, które znajdziemy w najważniejszych miejscach kurtki, mianowicie na rękawie, na łokciu, na łopatkach i w dolnej części. Powoduje to, że kurtka nie wymusza na stricte motocyklowej pozycji i jednocześnie nie krępuje naszych ruchów, a przy tym pozostaje bardzo wygodna. Występuje ona w rozmiarach od S do trzy X L. I jako ciekawostkę ja mam na sobie S-kę, więc przed zakupem polecam Wam wcześniej wpaść do sklepu i ją przymierzyć. A jej cena w tym momencie to pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Największym minusem, który znalazłem w modelu Aero Pro, to fakt, że kurtka występuje tylko i wyłącznie w ciemnej kolorystyce. Myślę, że gdyby SECA stworzyła wersję jasną, to byłoby to jak najbardziej na plus. W zamian za to SECA bardzo fajnie podeszła do tematu rozmieszczenia paneli meszowych i już tłumaczę, o co w tym chodzi. Mianowicie, jeśli mamy motocykl z trochę wyższą szybą, osłona przed wiatrem jest zdecydowanie lepsza, ale bardzo dużo robaków rozbija się o górną część kurtki, mniej więcej barki, tu w okolicach kołnierzyka. Dobranie potem materiału z tych resztek owadów, najczęściej meszu, jest bardzo trudne, więc SECA trochę zmieniła ten pomysł, przeniosła mesz w dolną część kurtki i tego powietrza wciąż dostaje się bardzo dużo, natomiast odchodzi nam problem czyszczenia meszu w tych miejscach. Na rynku znajdziemy mnóstwo jednowarstwowych kurtek meszowych, ale jeśli szukacie kurtki o sportowym zacięciu, która poradzi sobie w upały, a jednocześnie w rozsądnym przedziale cenowym, to SECA Aero Pro jest ciekawym wyborem. Dajcie znać w komentarzach, jakie Wy macie sposoby na radzenie sobie z największymi upałami. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.